Ponieważ większość biegaczy jest nieczynna, Brecken chce ich zastąpić zwiadowcami, czyli między innymi mną. Mamy ruszyć do następnego zrzutu, który ma mieć miejsce tuż przed zmrokiem. Jade pokaże mi co i jak. To będzie krępujące.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku Dying Light. No a my już kontynuujemy naszą przygodę.
Nie zostawaj na zewnątrz w nocy.
Szkoda, że ta woda w tle nie jest zanimowana. Przepraszam. Ale po prostu jak tak patrzę na nią, że jest sfrizowana, to kolejny taki jeden szczegół, do którego można by było się przyczepić.
Nie można już nikomu zaufać.
Natomiast jest to
Ono, mam dla ciebie ekstra ofertę.
rok 2015 i nadal mam wrażenie, że ta gra wygląda lepiej niż duża część gier z tych czasów, a więc jakość tekstur, która jest po prostu niska, dlatego że no, to jednak było 10 lat temu, to i tak ta gra wygląda fenomenalnie. Już to mówię pewnie 10. raz, ale po prostu się jaram. Co pan sprzedaje? Powiem się, że no nic mi nie stać, ale już wiem, po co są te dolary. Chociaż dziwne w sumie, że
Lepszego sztoju w mieście nie znajdziesz.
nie handluje się tu jakimiś zapasami albo czymś tego typu, tylko handluje się właśnie pieniędzmi.
Wyluzuj.
To jest dla mnie dziwne też. Szkoda, że z góry nie mogliśmy się skontaktować z GR. Byłoby łatwiej, mi się wydaje. Ale okej, rozumiem, że tam ktoś mógł być i... Hello?
Tu Crane.
Raportuj.
Szef wie, że nazywa się Brecken. To na pewno nie wasz człowiek. Moim głównym podejrzanym jest pewien lokalny watażka. Nazywa się Rais. Magazynuje antyzynę i zdziera z każdego, kto chce choć trochę kupić. Teraz mam dla nich zdobyć antyzynę ze zrzutu. Jeśli mi się nie uda, będą zmuszeni wymyślić co innego.
Zrozumiano. Dobra robota, Crane. Dobrze ci idzie. Kontynuuj misję, a my się w tym czasie zastanowimy. Skontaktuj się z nami, jak tylko dotrzesz do Antyzyny.
Dobra, to po kolei idziemy po jakiś zrzut w kotle. Ciekawe, co ten kocioł właściwie znaczy. I tu coś nam się jeszcze na mapie pojawiło. Ojejku, dużo. Spotkanie losowe. Oczyść ten obszar. Znajdź mieszkanie Gaziego. To może tym się teraz zajmiemy.
Nazwę chyba ten odcinek Piękne niebo w Dying Light, bo po prostu no, ja wiem, że twórcy to zrobili specjalnie. Ja wiem. To piękne niebo. Zabezpieczeniem stref się zajmiemy później. Mi się wydaje, że w pierwszej kolejności na razie sobie porobię zadania główne, a w następnym odcinku się po prostu zajmiemy przede wszystkim zabezpieczaniem tych stref, żeby sobie nadrobić te zadanka. To jakaś może skrzyneczka? Coś? O! Dzień dobry. Dobra. To nie. Jeszcze troszkę, nie? W tą. O. No i fajnie. Co tu mamy? Kawę można sprzedać. O! To jest ciekawe. Pod jedynką chyba, tak? Latarka UV. O, i to jest o czym ja mówiłam. Mi by się takie rzeczy przydały. Jak nas kto przyatakuje jakiś mocny przeciwnik, to nie będziemy musieli do niego się zbliżać bezpośrednio, a to jest akurat fajne udogodnienie. No jeszcze sobie pozwolę punkciki wydać. Poziom siły to może nie. Cały czas w tą zwinność bym szła. Okej. Czyli ja tu potrzebuję sobie... O, tu mogę odblokować. Pakowacz. Naucz się lepiej wykorzystywać miejsce w plecaku, zdobędziesz 4 nowe miejsca na broń. Naucz się wytwarzać z roślin wspomagaczy, które umożliwiają walkę bez zmęczenia, dłuższe bieganie, lepsze widzenie w ciemności. Mi się wydaje, że to jest bardziej potrzebne póki co, bo i tak nie mamy za dużo przedmiotów. Jeszcze bym sobie jakąś brońkę wyjęła. Może co? Ja mogę sobie to wyjąć?
V chyba? Nie wiem. Kurczę, nie wiem. O, dobra, wyjęła się broń. Tu strefę mamy zablokowane, co ciekawe. Nie wiem, czy my ją później odblokujemy, czy raczej nie. Chociaż szczerze powiem, nie lubię tych miejsc, gdzie idzie ta autostrada tak w górze. Niby? Dzień dobry. Ciekawe, czy jakby się Krejnik nawpieprzał, to czy by mu się jęzor świecił. Chociaż nie wydaje mi się, że to jest zdrowe. Czy da jakoś wejść? Puk, puk.
Gazi? Jest tam kto?
Gazi chyba mieszka sobie tak na takich slumsach. Tu się da wejść? O, czyli ta mechanika nie dotyczy tylko... Nie wydaje mi się, że on tu mieszka, bo to jest brzydko. Ta mechanika nie dotyczy tylko i wyłącznie skrzynek. To też jest fajne. Zapasy domowe, bakława. Są chyba drzwi na dwór, czy nie? Słyszę cały czas jakby... Nie wiem, czy to zombiaki chodzą po tej wodzie. Czy o co chodzi? Bo tak. Dobra. W tym mieszkaniu go nie ma. Tutaj może?
Gazi, jesteś tam?
<laughs> Kosze można by przeszukiwać. Ale nie mogę tego spróbować otworzyć z wytrychem.
Chyba nie tu w takim razie. Tu będzie.
Jeśli mama nie jest zadowolona, nikt zadowolony. Lepiej zrób tak, żeby mama była zadowolona.
Gazi?
Ja też. Tak samo się nazywamy. Czy jesteś z wypożyczalni filmów?
Nazywam się Crane.
Crane? Crane brzmi jak kran, jak tran, jak waran i trochę jak plan, i klan, i taki inny pan, i...
<laughs> Już go lubię.
Mogę wejść?
Nie, nie, nie wolno, nie możesz. Dziś ja i mama mamy specjalny dzień. Dziś jest dzień mamy, a to najważniejszy dzień na całym świecie. Czy jesteś z wypożyczalni filmów?
Czemu ciągle o to pytasz?
Tak, jestem.
Miałeś przynieść film o mnie. Ma tytuł Charlie i cały jest o mnie i o tym, jaki ja jestem mądry.
Gazi, wpuścisz mnie, jak przyniosę ci ten film?
Jasne, możesz obejrzeć go z nami. Dziś jest dzień mamy. I jeśli mama nie jest zadowolona, to nikt zadowolony. Aha, jeszcze chciałaby czekoladę. Tak, mama chce czekoladę.
Chyba się trochę zagalopowałeś.
Nie kłóć się z Gazim.
<laughs>
To bez sensu. Tak mówią ludzie w aptece.
Gazi wie, co mówi. Ja bym Gaziemu wierzyła. Ojejku. Dobrze w takim razie. Idziemy po czekoladki na dzień mamy, która i tak nie żyje, ale najwyraźniej ona ich potrzebuje. Nie wiem, czy sobie na grobie położy, czy może ma jej ciało w salonie. Cholera wie. Tędy chyba nie wejdę. Oj, to się wpakowałam w te slumsy na pełnej widzę. Powolutku, Crane, spokojnie. Tędy powinno się dać wejść. Mogę wyżej? Au. Tędy mogę wejść? O. Takie mi się miejsce trafiły te skałki, że mało tu dobrego przejścia jest. Dawaj! Dasz radę, Crane! Jeszcze trochę! No dawaj. No tu nie można wejść? Już ja w to nie wierzę. Tekstury tak wyglądają, jakby dało się na nie wejść, a tu się okazuje, że jednak nie takie skałki.
No i to jest przezroczyste. No i se kucnął. Że tutaj. Nie? Nie wiem, jak ja tu wchodzę, ale jakoś mi idzie. Ojejku, udało się. Na mapie była bariera. Ale się zastanawiam, czemu nie mogę tam wejść. Ojejku!
Epidemiologiczny. Zespół czwarty. To było 2 dni przed zamknięciem miasta. Mieliśmy chodzić od drzwi do drzwi i sprawdzać, czy ludzie czują się dobrze.
A ty co tu robisz?
No to pukaliśmy do drzwi. Czasem było słychać głos, który brzmiał normalnie, a po wejściu okazywało się, że to przemień.
Ojejku. Nie, Dying Light! Czemu? Czemu ty mi to robisz? Zaraz do was wrócę. Dobra. Jesteśmy... Czy to jest apteka? O, pan policjant. Gdzie tu masz aktywuj pułapkę? Nie, nie chcę mi się aktywować na razie pułapki. Dobrze. A mogę jakoś inaczej jeszcze tu wejść? Spróbować? Tutaj na przykład? O. Dzień dobry. Ojejku!
Kurwa, nie teraz!
No właśnie.
Charlie, Charlie. C jak Charlie.
Czyli to nie jest apteka, czy tylko z filmami? Dobra, po kolei. X, Z to raczej w ogóle nie w tą stronę. L, O, P, J, B. O, tu gdzieś będzie. C jak Charlie. O.
Mam cię.
I teraz po czekoladki. Więcej was matka nie miała?
Ojejku! Ojejku! Co panowie tak biegną? Tędy ja mam tu wejść. Są tu gdzieś działające drzwi? O, to są. Aż kurde! Zawsze zamknięte. Tu nie wejdę. Ojoj, pani trochę się pali. Nie jest pani gorąco? Dobra. Macie Nie! Już mnie dziabnęli. Macie petardę. I smacznego. A ty jak się umiesz wspinać? Kurde, jakieś inteligentne się trafiły. Może przez balkon. Właśnie, nie do apteki, bo my czekoladki musimy, od niego dostaniemy te leki. Tędy? Idźcie sobie tam wszyscy. Są tu te czekoladki? Alkohol, kawa. To jakieś kawiarnia jest. Ojejku, ile kawy. Dobra, jest czekoladka. Wracamy do niego.
No ten co się latał. Dawaj, Crane. Ojejku. Dawaj, dasz radę. Noż, kurczę. Jeszcze raz. A ja wiem, że ja sobie mogę tym tunelem przejść. Ja sobie z tego zdaję sprawę. W którym w ogóle ta latarka była? Wracamy na ślamsy do Gaziego. Gazi, misiaczku.
Tak?
Masz tu film i czekoladki.
Niech tylko mama to zobaczy. Gazi znów wygrywa! <laughs> Brawa dla Gaziego!
Brawo!
No fajnie. No trudno, będę musiał wejść przez dach.
Brawo dla Gaziego. O kurczę, to może nie być takie łatwe. Nie wiem, czy się nie muszę na wiadukt wdrapać. Ale heca. No, chyba ta. No dobra, jak taka kolej rzeczy, to taka kolej rzeczy. Tylko czy ja tu znowu wejdę pod tą górę? To jest pytanie. No, tu to ja chyba nie dolecę. O kurczę. No dobra, można i tak. Naprawdę mam nadzieję, Crane, że nie masz lęku wysokości. Ale jaki ty masz stylowy zegarek? Panie kochany.
Nie. Dobra. Tędy sobie tak nie przejdę. Okej. Tu trzeba doskoczyć. Może jest jakaś inna droga. Innej drogi nie widzę. Dobra. Dawaj, Crane! Coś mi nie wyszło. Dobra, i stąd powinnam być w stanie tam doskoczyć. Trzeba się tylko rozpędzić.